Jak coś, to bokserki są nieużywane.
Szkoda, szkoda akurat.
Jestem tutaj z...
Arturem.
Słuchaj, Artur, dzisiaj możesz wygrać takie spodenki z Suprema. Ja pokazuję ci trzy produkty z naszego sklepu i ty musisz podać poprawne nazwy. Jesteś gotowy?
Jestem.
Pierwszy produkt, jak się nazywają te buty?
No to białe szoksy.
A jakbyś mógł coś tam dodać jeszcze do nich?
NX Silver Shox.
Dobra, jest tam silver, jest ogólnie tam jest długa nazwa, ze względu na kolor włosów, uznajemy.
Tak jest, tak jest. To jest solidarność.
A jak? Kolejny produkt bestsellerowy na SampleStore, w mega dobrej cenie aktualnie.
To Jordany czwórki. Jordan 4 White Cement?
Bardzo dobrze.
Tak jest.
Pełną nazwę tych oto forsów. Chyba że to nie są forsy, może ci podpowiedziałem źle.
Białe Air Force'y Raw Places?
No i co, myślisz, że dobrze powiedziałeś?
Myślę, że bardzo dobrze.
Za dobre odpowiedzi w SampleStore rozdajemy, więc proszę bardzo, to jest dla ciebie bokserki Suprema.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
SampleStore to również Shoxy dostępne za 699 zł oraz Tieny za 649. Oryginalność wysyłka w 24 godziny i możliwość płatności za pobraniem.